Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to będzie poradnik do Riven na topie. Ok, co do run, na Riven, na czerwonych, czyli markach, raczej gramy AD-ki, można tam jeszcze może jakieś 3-4 armor peny wsadzić, jeśli ktoś tam potrzebuje. Na sealach, czyli żółtych, armory, na glyfach, czyli niebieskich, jeśli nie gracie na kogoś AP, to możecie grać cooldowny, jeśli gracie na AP, no to Magic Resisty. I na quintach, z tego co widziałem i patrzyłem po innych ludziach, to niektórzy lubią tam parę lifesteal quintów grać, niektórzy po jeden, niektórzy trzy. Także albo dajcie tam jakieś lifesteale plus AD, albo wszystkie lifesteale, albo wszystkie AD. Kwestia, jak tam wam wygodniej. Ja gram z dwoma lifesteal quintami, jednym AD. Ok, co do masterek 21.9 i jeśli chcecie zobaczyć, jakie to masterki, to sprawdźcie pod filmem. Ok, z kim my to gramy? Pa, pa, pa. Nasza drużyna: Jax z dżungli, Lulu plus Draven na bocie, Malzahar na midzie, ja na topie. Ok. Wukong w dżungli, Thresh, Support, Vayne, AD Carry, Gragas mid, Ryze top. Także dlatego też gram Magic Resisty, Glyphy, bo będę grał na Ryze'a. Także tutaj niezbyt wypadało grać z właśnie cooldownami. Aczkolwiek i tak ich w sumie nie mam na tym koncie, no ale tak tylko powiem, jak to się powinno.
What conflict awaits?
Gdzie? Włączę jeszcze kamerę. Ok. Co do startu. Zaczynacie albo z Doran Blade'em, albo z Doran Shieldem, albo z Bootem, albo z Longswordem. Kwestia, jak tam kto, szczerze wam powiem, lubi. Ja preferuję Doran Blade'a.
A sword mirrors its owner.
To do skilli. Po każdym użyciu skilla, wszystkich skilli. Nie jestem pewien co do ulti. Chyba też, nie jestem pewny. Aktywuje się pasywka, która może mieć 3 staki i każdy stack to jest dodatkowe 15 AD.
There is not lost.
I to jest oczywiście 20% waszego. Nie, czekajcie, na jakiej zasadzie tu jest przelicznik, się zastanawiam. Nie jestem pewny, na jakiej zasadzie tu działa przelicznik, tego wam nie powiem. Ale są 3 staki i dodaję obrażenia na autoatakach, także zawsze jak używacie skilli, pamiętajcie o tym, żeby autoatakować, to jest bardzo ważne. I dużo ludzi jakoś o tym zapomina z jakiegoś dziwnego powodu. Ok, Q. Skill, który będziecie maksować. Są to trzy cięcia. Trzecie cięcie daje knock-upa.
How should I proceed?
I w sumie tyle. Jest to wasz też główny ofensywny skill oczywiście.
W jest to AOE stun wokół was. Nie rozumiem, dlaczego pinguje.
My hands are
E, jest to dash na malutką odległość. Okej, to jest dziwne. Dash na malutką odległość na 1,5 sekundy dostajecie shielda, który blokuje obrażenia. Taka fajna sprawa. I cooldowny na tej postaci są jedyną rzeczą, którą was ograniczają. Nie macie tutaj żadnej many, żadnych jakichś, nie wiem, czegokolwiek, stacków jak u Rengara itp. Itd., czy jakiegoś Rage'a jak u Renektona. Po prostu tylko i wyłącznie cooldowny. Dlatego też przydają się cooldown reduction przedmiociki, ale to o przedmiotach zobaczycie w praniu. Czyli jak mówiłem, ważne jest, żeby autoatakować. Zawsze są dodatkowe obrażenia z tej pasywki, plus zawsze są to po prostu obrażenia, tak, które się przydają.
Spirit is not lost.
W dżungli jest Wukong. Okej.
Must come to pass.
Aj, nie sięgnąłem go. Na drugim levelu albo bierzecie W, jeśli chcecie grać agresywnie, albo E, jeśli defensywnie. I na trzecim poziomie oczywiście już macie wszystkie skille mieć dodane, żeby mieć cały skillset, czyli wszystko już możecie używać. On się trochę tutaj z many kończy. Jego ogranicza mana, mnie nie ogranicza nic, to jest właśnie fajne. To jest przyjemne. Wukong na topie. Zawsze tak właśnie koło trzeciej minuty, czy zawsze? Zazwyczaj właśnie. Ups. Musiałem aflashować. Chociaż nie jestem pewny, czy musiałem. Okej, cofnę się. Nie zauważyłem, że już użył tego klona. Zawsze koło trzeciej minuty jest na topie gank. Jak tak przyuważycie to często w League of Legends są rzeczy, które się właśnie powtarzają.
Of the past.
I takie rzeczy należy właśnie pamiętać. Także głupio z mojej strony, że mimo że wiedziałem, że on tu jest, to i tak straciłem flasha, także mój błąd.
Hands are stained.
Ale no cóż. Nie zauważyłem tego, że użył tego klona. Mogłem się popatrzeć na niego. Tutaj też jak grać na Wukonga, Wukong jeśli użyje swojego klona, to wtedy ten, który zostaje, nie ma buffów. Także to jest taki wskazówka, która się może wam przydać. On się i tak będzie cofać.
Path.
My spirit is not lost.
Hej. Pierwszy przedmiot, który chcecie mieć, to Hydra, także raczej idziemy w tą drogę. Ewentualnie przed Hydrą jeszcze można Brutalizera złożyć, jeśli ktoś lubi. I ja chyba właśnie myślę nad tym Brutalizerem przed tym. Zobaczymy jeszcze, nie jestem pewny. Oj, szkoda tego mina.
How should I proceed?
No tutaj wszystko zależy, jak tam wam teraz, jak stoicie z goldem itp. Itd. Oj. Sporo stresów mijam.
Unnecessary stress.
Wasz ten dash daje wam shielda, także można używać go jako po
My hands are stained.
prostu tarczy. Jeśli widzicie, że na przykład jego Q leci, a Q Ryze'a raczej nie jest jakimś bardzo szybkim skillshotem, to myślę, że można właśnie użyć,
Burdens of the past.
żeby zaabsorbować te obrażenia. Ale jednak w że nie można tego zrobić.
To serve the greater good.
Jeps. To było niekoniecznie najlepsze, co mogłem zrobić.
Learn from your mistakes.
Pam, pam. 29 do 26. Jako tako wygrywam. Więc może być. No i myślałem, że coś zaatakuje.
Time is
Oj, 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 oj.
So long I've wandered.
Jest ode mnie szybszy, ma chyba Quinty. Na movement speeda, ta. A nie, ma buty po prostu, okej. Po prostu ma buty. Okej, wezmę tego Brutalizera najpierw. Wezmę sobie jeszcze butki.
Conflict awaits.
Myślałem, że ma move speed Quinty, tak jak wypadałoby na Ryze'a jej mieć. Właśnie szczerze wam powiem, że właśnie teraz chciałem nagrywać poradnik do Ryze'a, ale niestety ten gość go wziął.
So long I've wandered.
<laughs> Także, no cóż. A teraz zbytnio właśnie nie ma takiej totalnej kontry na Ryze'a, więc stwierdziłem, a wezmę Riven. Ryze aktualnie chyba jeden z najsilniejszych, więc niefortunnie, niefortunnie. Jax zmierza do mnie, tylko by mi się przydał szósty poziom. Bo Ryze widzę, że już ma. Ale on się będzie wycofywał. Ta, no to się zapowiada. Nie podchodź. Bo jeśli by podszedł, to ukradłby mi doświadczenie. Tego bym nie chciał, bo jestem trochę do tyłu z tym.
1 za 1 na bocie. Z tym, że to Vayne zgarnęła killa, a u nas zgarnął support, także dla przeciwników była to lepsza wymiana. Jednak 2 za 1.
Sword.
Wukong jest na bocie, ok, także jestem tylko 1 na 1 na topie. Nie ma możliwości na gank. Także może coś spróbuję, aczkolwiek flash by mi się jeszcze przydał.
Learn from your mistakes.
Teraz ja będę puszował, bo mam więcej caster minionów.
My spirit is not lost.
Ups. Oj, tam to powinno sięgnąć. Jakbym tamtym stunem sięgnął, to myślę, że bym go zabił. Mój błąd. Mój błąd. Tutaj bym odpalił ulti. Aha, i co do ulti w ogóle nic nie mówiłem. A, i znowu stunem mi trafiłem. Znaczy sflashował mnie stuna. Nie ma klatki. Co do ulti, dodaję wam...
Little is lost.
Czekajcie. Dodaję wam AD, tylko nie jestem pewny ile, 29. I poszerza wam zasięg waszych skilli. I można też go użyć aktywnie. Co widzieliście na końcu, taka fala leci z waszego miecza, która zadaje obrażenia i im mniej ktoś ma punktów zdrowia, tym więcej zadajecie obrażeń.
Choose your own path. So long I wandered.
Ups. Na kuch bym padł. Mogę go zbajtować, bo widzę, że Jax tu idzie.
My spirit is not lost.
Okej. Muszę szybko przepuszować i wypadałoby się cofnąć. O kurczę. Oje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 j.
The sword mirrors its owner.
To było całkiem bliskie. Okej, powinien paść. Subcio.
Learn from
A użyłem Ignite'a, myślałem, że ja wezmę. Przydałby mi się ten red, szczerze powiem. Ale to nieważne. Jako drugie raczej maksujecie E. To ze względu na to, że zmniejsza się cooldown. I tutaj może jeśli byście mocno wygrywali linię, to W, tak się zastanawiam, ale nie jestem pewny. Także ja pójdę w E ze względu na to, żeby mieć szybciej tego dasha i żeby więcej obrażeń absorbować. Zrobię sobie tak, że teraz Hydra.
my hand state.
Muszę mieć Warda.
68 do 50, ok.
Conflict awaits.
A Ryze raczej z Catalystem już wróci. Przynajmniej powinien. Mam jeden level przewagi, to jest przyjemne. Tylko coś go dawno nie było widać, nie wiem dlaczego.
Choose your own path.
O, jest, ok. Ma Catalysta całego. Pamiętajcie, autoataki i leży. Że jeśli będziecie pamiętać o autoatakach, to strasznie zwiększa wam wasze obrażenia.
Cannot be
Tutaj dużo ludzi właśnie dlatego jakoś mówią, że brakuje im obrażeń, bo właśnie dlatego, że nie autoatakuje. A to jest najważniejsze.
An enemy has been slain.
I to jest tak, jakbyście po prostu nie wykorzystywali pasywki tej postaci, prawda?
Violence.
A zawsze w każdej postaci trzeba wykorzystać wszystko, żeby zrobić jak najwięcej obrażeń. A na bidę raczej już nie jest grana, ponieważ postacie takie jak Lulu ją kontrują strasznie. Także raczej już ponerfiona Riven. Dostała sporo nerfów w ostatnich czasach. Niestety. Ale na topie jako tako działa. Nadal widać ludzi, którzy cały czas ją mainują i cały czas widać, że grają świetnie, także jeśli tylko <clears throat> komuś się podoba postać, myślę, że warto spróbować ją, bo nie jest jeszcze tak bardzo skończona. Jak widzicie, po każdym skillu używałem autoataków, żeby właśnie wykorzystać pasywkę. Także to jest coś, co musicie zawsze, zawsze robić. Ulti za 15 sekund. Także użyłem cały swój skill set plus autoataki i on musi się cofnąć do bazy, także przyjemnie, prawda?
Learn from your mistakes.
Czyżby na Tiamata? Będzie. To przyjemnie. Wezmę jeszcze jeden wave na szybko.
They've crossed the line.
A w ogóle nie powiedziałem ani słowa, zrobiłem tą sztuczkę <laughs> na Riven. Tutaj jak macie trzeci skok, raz, dwa, podejdziecie do ściany, to możecie przeskoczyć takie ściany, tak jak Nidalee, czy nie wiem, podchodzi mi tylko pod myśl Nidalee, także
Ally has been slain.
Lord,
pamiętajcie o tym. Też jest to forma ucieczki, całkiem fajna.
An ally has been slain.
A Lulu widzę, że tam wszystkie kile chyba zgarnia. 3 kile, no.
A akurat... O. A akurat jako Draven... O, ładnie, brawo.
What conflict?
To było dobre. Jako Draven potrzebujecie killi ze względu na jego pasywkę. Ustawcie sobie tego Tiamata, jak wam tam wygodnie, na któryś przycisk. Niektórzy też lubią ustawiać sobie na jakiś tam boczny przycisk myszy. Jest to też fajna sprawa. Jeśli ktoś coś takiego lubi, to śmiało. Kto co lubi, prawda? Zabiję go pod turetem.
Your team has destroyed a turret.
Wow. Zatrzymałem się.
Killing spree.
Okej. Trochę źle zagrałem, ale padł. Tylko że niepotrzebnie, znaczy no, przez swój błąd spaliłem flasha, także to szkoda. Czy ich blue może być? Sprawdźmy. O, jest. Tylko potrzebuję tutaj warda. Możliwe, że... O, właśnie. Tego się spodziewałem. Gragas też zszedł, także muszę uważać. 2 na 1 ciężko. O, mam Malzahara, zaraz. Tylko ja nie mam ulti. Tutaj by się przydał ward. O, i ten Ryze chyba. A jednak nie.
My spirit is not lost.
Rampage.
<laughs> Przyjemnie. A jeszcze koniec końców blue do mnie dotarło.
Your team has destroyed a turret.
I must come
Vayne AFK. Nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. W ogóle Jax z dżungli. Ciekawe. Ja raczej jakoś... Czy Jax na topie jest wystarczająco silny, żeby grać nim na topie? Ale to już
cross.
rozmowa na inny filmik. Okej, cofniemy się po hydrę całą. I 1200 golda. Zobaczymy. Grają double AP, dlatego bym się chylił ku mercom. Ale dobre są też...
Learn from the
Dobre są też buty na cooldown reduction. Tak jak mówiłem na samym początku, cooldown reduction jest coś, co się przydaje na pewno tej postaci. Dzięki temu macie szybciej umiejętności.
burdens of the past.
Więc fajna sprawa.
Your team has destroyed.
Tak się zastanawiam. Wydaje mi się, że oprócz tych dwóch przedmiotów właśnie nic nie można więcej zrobić na...
I must tread.
A jakbym go podbił? Może R. Żebym go zabił. Widzę, że Lulu tutaj leci. To może coś zrobimy.
O!
No other way.
Troszkę się zawahałem z tą erką, ale koniec końców dobrze. Też jak potrzebujecie się gdzieś szybciej dostać, ups,
Choose your own path.
to używajcie Q, E. Jest to też swojego rodzaju gap closer. Plus jeśli macie blue, no to cooldowny są no, strasznie... Oj, ale mnie ograł tą latarnią. Czy ja to mogę wlecieć? No teraz będę kwestionował swój wybór, ale może jednak nie będzie tak źle.
Choose your own path.
Nie, tak nie było tak źle, okej.
Your team has destroyed a turret.
Czy mam tu jakąś formę ucieczki? Lulu nie ma ulti. Dobra. Ten turret bym chętnie wziął. O, Malzahar ofensywnie, to mi się podoba. Ładnie. Nie ma minionów.
An enemy has been slain.
To chyba nam wystarczy tyle. Także jak tam dobiegać na linię ITP, używajcie tego E i Q. Trochę was to przyspiesza. Was to nic nie kosztuje, jakby nie macie many, także. Więc się nie musicie martwić.
Burdens of the past.
Pamiętajcie też o klikaniu tej hydry. Więcej obrażeń. Plus większy lifesteal.
Shut down.
Też warto o tym <laughs> pamiętać. No skoro już kupujecie przedmiot za 3000 prawie, no to wypadałoby go używać, prawda? <laughs> Tak jak używać Zoni, by jej też nie używać, także na tej samej zasadzie.
What conflict
An ally has been slain.
Dwóch na bocie. Ktoś tu może przyjść do mnie? Zobaczmy.
to serve the greater good.
Jeśli przyjdzie jedna osoba, to może nawet ją zabiję. Mam ulti, mam Ignite'a. Mam Ryze z Redem. Ten Red bardzo fajnie wyglądałby na mnie.
You have slain an enemy.
Tak jak powiedziałem.
Dominating.
Chyba padnie od Ignite'a.
Double kill.
There is no
3. Dziwnie trash. Nie wiem, po co to zrobił. To było takie to niepotrzebne z jego strony.
so much death.
Has destroyed a turret.
Jakbym użył Q podczas jego E, to bym przerwał. Ale nie dało rady niestety. Baron? Nie ma sensu Barona. Nie no, skoro w 20 minucie już lecimy po inhibitory, no to nie ma większego sensu Barona brać.
Learn from your mistakes.
Your team has destroyed.
Okej, mid teraz. O, tylko potrzebuję minionów tutaj.
And
Niekoniecznie zbyt pewnie się tutaj czuję.
for those who were
Oj, nie zabiłem, naprawdę.
Enemy killing spree.
Niefortunnie, niefortunnie. Ryze z homeguardami.
Enemy has been slain.
My spirit is not lost.
Aj, myślałem, że uda mi się jakoś zagrać, ale może być.
Kill.
Okej, z tego Longsworda chciałem Last Whispera robić. To bym mógł też skończyć. I tak się zastanawiam. Te trzy przedmioty to jest coś, co zawsze musicie mieć, tak bym powiedział. A opcjonalnie jest jeszcze Hex Drinker, czyli Maw, no jeszcze Maw of Malmortius. Ja na to mówię MOM skrótowo. To się wam może przydać, jeśli macie ciężko na AP postacie.
Destroyed an inhibitor.
I tak to później można już coś tankowego robić i na przykład można zrobić Spirit Visage też jest ok, Banshee jest ok, GA jest ok.
Rampage.
Na armor, czyli jak macie problem z jakimiś tam autoatakującymi postaciami, oczywiście Omen. I możliwe, że jeszcze też Thornmail.
Long I've wandered.
Frozen Heart oczywiście tutaj nam nie pasuje ani trochę, no bo daje manę, więc no chyba nie muszę tłumaczyć.
Has destroyed a
Pamiętajcie o tych ścianach, że można przeskakiwać, też można bardzo fajnie uciekać dzięki temu. Fajnie trzeba będzie zreportować, nie za fajnie, że sobie tak AFK-uję. Ładna beczka.
Spirit is not lost.
Shut down. An enemy has been slain.
Myślę, że te trzy przedmioty ofensywne, ewentualnie jeszcze ten MOM i później już defensywa. Jeśli zrobiłbym teraz jeszcze MOMA do tego, to na ostatnim bym zrobił tylko GA i to by był cały mój build. Build, przepraszam, bo każdy mnie poprawia z tym.
Conflict awaits.
Okej, także to by było na tyle z Riven i zobaczymy jeszcze buildy innych osób, ok?
Victory!
Victory. Jeszcze jedna gra i będzie seria do Golda. Okej, Draven. Statikk Shiv, Bloodthirster, Infinity Edge. Całkiem ok, aczkolwiek trochę mi tutaj brakuje Last Whispera u niego. Znaczy, BF-a zrobił po co? Chyba po drugiego tego, Bloodthirster, tak mi się wydaje. Ale nie, Last Whisper moim zdaniem lepiej był. Jax 9-1 dobrze grał, tylko dziwi mnie to, że nic nie zrobił z maczety, tylko od razu w Botrka poszedł, ale może to dlatego, że miał dużo zabójstw. Więc myślę, że może to tak sobie wymyślił. Także może być. Widzę, że z Trinity Force szedł od razu. Także też ok. Lulu, Talisman ok. Selton ok, Mikael ok, piątki ok. Malzahar Roa, Zonia w porządeczku. Kurczę, cała drużyna ma w porządku build, to jest ciekawe. Thresh, <laughs> troll, ale to już czekajcie, zobaczymy. Gragas Lorany, Atin, Rabadon, ok, dobry build. Wukong, Elder Lizard, Merce, ok. I chyba Warmoga chciał robić, może być. Thresh to raczej strollował z tymi przedmiotami. Vayne szła w Botrka, ok. Ryze, Kropla, Roa. Później chciał kończyć to, jak najbardziej też ok. Ale Vayne trzeba zreportować. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych poradników. Bye bye.